Cześć kochani, zapraszam Was na cotygodniowe wiadomości żużlowe. Na wstępie zapraszam do subskrypcji kanału i aktywnego komentowania. No to lecimy. W środę zapadła decyzja sądu, zgodnie z którą klub Zdunek Wybrzeże Gdańsk musi wypłacić Jakubowi Jamrógowi 100% kwoty, jakiej domagał się zawodnik, czyli 76 tysięcy złotych. Zaskakująca jednak jest decyzja sądu o podziale kosztów sprawy sądowej, czyli zawodnik wygrał sprawę, ale musi podnieść połowę kosztów sądowych. Dziwna sytuacja. W środę Adrian Miedziński przeszedł dodatkowe badania lekarskie, które miały dodać odpowiedź, czy zawodnik będzie mógł wrócić do uprawiania sportu. Wyniki wyszły pozytywne i nic nie stoi na przeszkodzie do kontynuowania kariery. Przypomnijmy, że Adrian Miedziński podpisał kontrakt warszawski z Abramczyk Polonią Bydgoszcz. Wkrótce powinna wyjaśnić się przyszłość zawodnika. W sobotę w Zielonej Górze odbyły się Mistrzostwa Piotra Protasiewicza, które były ukoronowaniem przebogatej kariery wieloletniego kapitana Falubazu. Pomimo nie najlepszej pogody udało się odjechać całe zawody, w których zwyciężył Jarosław Hampel. Podium uzupełnili Emil Sajfutdinow i Bartosz Zmarzlik. W niedzielę natomiast rozegrany został 34. kryterium Asów Bydgoszczy. Bardzo silnie obsadzone zawody wygrał Artiom Łaguta, dla którego był to powrót na żużlowe tory. Po biegu dodatkowym drugie miejsce zajął Dominik Kubera, a na trzecim miejscu uplasował się Szymon Woźniak. Z dobrej strony pokazał się powracający na tor po ciężkiej kontuzji Niki Petersen. Półtora roku temu w Toruniu doszło do fatalnego upadku Mateusza Jabłońskiego. Cała żużlowa Polska trzymała kciuki za powrót do zdrowia młodego zawodnika, który ponad miesiąc utrzymywany był w śpiączce. Mirosław Jabłoński przekazał w ostatnich dniach informację, że jego syn wraca na 100% do żużla. Odbył w tym roku już dwa treningi we Wrocławiu i prawdopodobnie wkrótce odnowi licencję. Z niecierpliwością oczekuję na dalszy rozwój kariery młodego zawodnika. W ostatnim tygodniu rozegrano kilka sparingów. Między innymi Apator dwukrotnie zmierzył się z drużyną częstochowskich Lwów. W obu przypadkach lepsi okazali się gospodarze. W Toruniu zwyciężył Apator 52-38, a w Częstochowie Włókniarz wygrał 47-43. W Gorzowie znowu nie udało się wyjechać na tor i jedyny sparing rozegrany został w Lesznie, gdzie Ebut Stal Gorzów zwyciężyła z miejscową Unią 45-44. Najbliższy weekend również zapowiada się ciekawie. W Toruniu odbędą się indywidualne międzynarodowe Mistrzostwa Ekstraligi. Natomiast w niedzielę w Rzeszowie odbędą się Mistrzostwa Polski Par Klubowych. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Jeśli Ci się podobało, daj łapkę w górę i nie zapomnij o subskrypcji. Do następnego!